Halo, halo, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na pixelową bluzeczkę. W tle widzicie osobę, która wygrała dripka na ostatnim filmie i żeby mieć szansę na wygranie bluzeczki, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Losowanie będzie w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj oczywiście jest powrót waszej ulubionej serii, czyli błędów od widzów, ale dobra, bez przedłużania, przechodząc do pierwszego błędu od Natalii. I tak, zobaczmy, co tu nam Natalia wysłała. Tutaj fajne, znikające oczy i <laughs> pół twarzy, ja nie wiem. A tutaj o co chodzi? Halo, halo. Aha, tutaj... Wow! Ej, ale dziwne, tutaj nawet na profilowym jej nie widać tej twarzy. Ogólnie zawsze się ze mnie śmiejecie, jak jakiegoś błędu nie dostrzegam i to jest smutne, ale naprawdę mam tak już od dawna. Aha, fa- fajny błąd, naprawdę polecam. No ogólnie jak nagrywa się, to ciężko się skupić i dostrzec wszystko. Ogólnie otwieram błędy od środka, bo wysyłacie mi ich tak strasznie dużo, że nigdy ich wszystkich nie otworzę. Napiszcie, czy chcielibyście live'a z otwierania błędów, albo żebym nagrał taki maraton odcinkowy, bo w sumie ym, dla mnie się nawet spoko te błędy nagrywa, tylko jak wiecie, często się powtarzają. Tutaj w ogóle chyba Movistarka się nie załadowała, więc no spoko. Marcysia Cysia. Co? Dlaczego ona ma tutaj czarną skórę? Ej, say what? To jest akurat podejrzane, Marcysia. Nie skomentuję tego. Name jest offline. Wystąpił błąd, proszę spróbować jeszcze raz. I ten znak zapytania też widzieliśmy, to serce to nie wiem w sumie o co chodzi. Ten pierwszy jest akurat śmieszny. Słodkawa M S P. Hej, idę se do poczty, żeby znaleźć Nanami, a tu nagle... Nie wychodzę stąd, nie chcę na to patrzeć. Olka Kociara. Nikt go nie lubi. Ej, nie, tu nikt od niego uciekł, czy o co chodzi? Ja nie wiem. Błąd. Hej Leśny, oto mój błąd. Dodasz kotka. O nie, to cenne unikaty, ale to po prostu dodają gracze chyba i w ogóle to nie wiem, czy można zaliczyć. Cześć Leśny, mam tu dla ciebie dwa błędy. Jeden z nich jest był, a drugi chyba nie. Dobra, to zobaczmy ten drugi. Aha! Wow! Ej, widzicie, to ma dwie pary włosków na sobie. What? Ej, nie, to jest akurat fajne. Nie było tego. Kokoshi Yamada. Błąd, czas na spanko. <laughs> Ej, nie, to akurat śmiesznie dość wygląda. Arnaude South Rain. Gdy robiłam zadania na polskim, to coś takiego wyskoczyło. Wow, ale się pogliczowało. Wow, co to jest? Ej! <laughs> Armia nagich ludzi! What? <laughs> Jak to wygląda w ogóle? Ja nie wierzę. Moviestarplanet.
Tutaj prezent się nie ładuje, a tutaj nie ma nosa. Okulary bez nosa się trzymają. Takich ciekawych błędów to dawno nie mieliśmy, jak mam być z wami szczery, szczególnie to coś. Mercy It. Cześć Leśny, wysyłam ci takie S S. Chodzi w nim o to, że to była taka jedna sukienka, a gdy weszłam do szafy i ją zobaczyłam, miałem jakiś dziwny strój. Nie wiem, czy to miało być tak, czy co. Wow, co to jest? No tego też akurat nie widzieliśmy. Podejrzane. Chyba się po prostu ciuszek nie załadował i ma taką dziwną fioletową poświatę. Nie no. Z tym też się jeszcze nigdy nie spotkałem. Ogólnie chciałbym was teraz prosić, żebyście starali się nie wysyłać błędów, które już były, bo jak przeglądam te błędy, to nie przesadzając siedemdziesiąt procent z nich się powtarza i nie mogę takich błędów pokazywać, bo już każdy je niestety widział, więc no. Jak oglądacie tą serię i widzieliście jakiś błąd, to nie wysyłajcie go drugi raz, proszę was. Just Yuri. Hejka Leśny, gdy tworzyłam sobie film, zauważyłam to, animacja wyglądała normalnie. Aha! <laughs> Czemu w animacjach ta Movistar jest taka rozebrana? Ja nie wiem, to jest jakaś plaga rozebranych Movistarek w tym odcinku. Same Movistar rozebrane widzimy. Aha, no to tutaj na pasku zadań goła Movistarka, no kolejny nagi błąd, no kto by się tego spodziewał. Oto błędy na Blockstar Planet, nie wiem co tu się od Janie Pawliło. Aha, tego nie widzieliśmy, chociaż ogólnie ja się nie znam na błędach z B S P, ale wam pokażę. O kurde, ta ściana prześladuje. Ej, te ściany ciebie prześladują wszędzie, o co chodzi? Jakieś hakiery. <laughs> Natalia. Mam na profilu napisane, że mam te osoby w najlepszych znaj, których naprawdę nie mam. Aha, ojejkuś. <laughs> To jest akurat dziwne. Tutaj look z dwa tysiące pierwszego, a to jest chyba znaczek z autografu, chociaż nie jestem pewny, możecie mnie poprawić, jeśli się mylę. Czy ktoś mi wytłumaczy, co mu się porobiło z nogami? <laughs> O Boże. A tutaj w sumie nie wiem, co to jest, ale dziwnie wygląda. Oto jest mój błąd. Pogłaskałem na czacie zwierzaka Al-Sahim i to się stało. Aha! Serduszko jest tutaj, a imię zwierzaka jest w ogóle poza Movie Star Planet. Okej. Emil Cusiu. No tutaj niestety się powtarzają. O, tego akurat nie widzieliśmy z Pixi Star i z tymi znaczkami. W sensie były te znaczki w innych miejscach, ale nie tu, gdzie teraz są. Teria M S P, dziwny błąd. Hej Leśny, wysyłam ci taki oto błąd. Chyba wypiła jakąś miksturę wzrostu P S obok pakietu V I P. <laughs> To akurat śmiesznie wygląda. Ja wiem, że to chyba nie jest błąd, tylko jakieś robienie zdjęcia czy czegoś tam, ale śmiesznie. Usunąłem zdjęcie, jedna dziewczyna je skomentowała, chciałam w to wejść i mi weszło, a później doszłam do grafik i pokazało mi się to. Ej, wow!
Czemu każda postać wygląda inaczej? Tutaj super chłopak dwa jeden wygląda jak dziewczyna. Aha. Tutaj tak samo. Anka, kuleczka, what? Ale to jest dziwne. Błędy na odcinek. Halo, halo, co tutaj jest? Ło, ale to ciekawie wygląda w ogóle. Stolik prawdopodobnie z pokoju w kawiarni. <laughs> Ej, fajnie to wygląda. Tutaj czarne tło, a tutaj błąd z animacjami, to już też widzieliśmy. Błąd na M S P, cześć lesny, gram sobie w M S P, a tu nagle takie coś się podziało. Twoja V I P skarbonka. Ym, czemu to jest takie duże? Nie wiem, o co z tym chodzi, ale dziwne. Dobra, idziemy sobie na drugą stronę. Ludzie uciekli z Pixi Star i animacje się zbugowały. Ło, dwie animacje są w jednej chyba. I tutaj tak, znowu ludzie pouciekali. Chciałam zrobić luka koleżance. Hej lesny, robiłam luka mojej koleżance, nacisnęłam ten przycisk reset, a tu takie coś. <laughs> Co? Czemu? Męski luk się skopiował. Aha, to jest akurat dziwne. O Boże. Malinowa! Cześć lesny, w wakacje gram sobie z moją byfyfy na jej koncie, nagle Starcoins Fame hym, zobacz. Ale duże Starcoinsy i Fame. Takich jeszcze nie widziałem. Mój profil jest e, ciekawy. <laughs> Tak, bardzo ciekawy, piękny jest, normalnie nic na nim nie ma. Malinowa zero siedem pięć. Cześć lesny, w wakacje z moją byfyfy gram na jej koncie, nagle Starcoins i Fame hym, no cóż, sam zobacz. Aha, tutaj znowu duże. Tak kończy oglądanie się seków? Ej, co to jest? To jest skrzydło, czy o co chodzi? Em, nie mam pojęcia. Milena Doge. Hejka lesny, przeglądałam sobie profil randomowej osóbki na M S P i jak widać coś mi ukradła. Dwa S S-y dotyczące tego samego błędu. Aha! Że Melanie Martinez ma identyczne Nike co Cariex. Jezu, musiałem nad tym myśleć z pół minuty, żeby zrozumieć ten błąd. No i widzicie, tak się dzieje, jak lesny musi myśleć na filmie, ale nie, no ten błąd też akurat jest bardzo interesujący. Sarna M S P, siemanko, mam dla ciebie dwa błędy z M S P. O nie! Jak to wygląda? Głowa została w miejscu, a się ciało przytuliło. Jakie to jest creepy, halo. Tego akurat nie rozumiem, ale co to jest? Natixy M X, tej postaci chyba spodobały się moje ubrania. Co? Czy to jest męska movie starka z damskimi ubraniami, czy o co chodzi? Bo to wygląda strasznie creepy. Marta Lasek, błędy, to już przesada, dwie Pixi Star to już za dużo. Ło, i dwie Pixi Star wyświetla jakieś statusy, czy nie wiem, co to jest. Dwa błędy na M S P, zbugowana animka, biedna rączka, R I P oraz Movistar poszła spać. P S jak T S S będą niewyraźne, to sorki.
<laughs> Ręka mu z brzucha wychodzi, Jezu, jak to wygląda. I jeszcze te oczy na dodatek. A tutaj Lesny daje przybliżenie, ale chyba ta Movistarka wygląda bardzo dziwnie. Zuzanitka, dziwne błędy. Coś ubrania mnie nie lubią. Tu kapcioszki same widać. Aha, dobra. Witajcie, jestem pracownikiem M S P, jest to zabronione na moviestarplanet, więc pamiętajcie, żeby nie pisać czegoś takiego, bo zostaniecie zablokowani na zawsze. Boże. Macie przestrogę. Wow, nie wiedziałem, że coś takiego widać, kiedy napisze się jakiś status z brzydkimi słowami. O, to też pokazuję jako ciekawostkę. Karmelkowa, moja B F F chciała zrobić luka znajomemu. Zobacz, co się stało. Py, sorry za słabą jakość, bo zrobiłam to zdjęcie z telefonu. Co? Ej, nie mogę, to jest chyba jakiś nowy błąd, że zamienia męskie movistarki w damskie. Ej, naprawdę, to wygląda mega śmiesznie. Hej Leśny, mam tutaj taki dziwny błąd. Jestem na czacie, a tu nagle moja Movistar siedzi sobie na czymś innym. Mam nadzieję, że to na odcinek. Aha, dobra, bo ty użyłaś chyba animacji ze stołkiem, ale tego stołka nie widać i siedzi sobie na betonie. Nie, no to akurat jest ciekawe nawet. No więc to by było chyba na tyle w tym filmie, bo już dosyć długo to nagrywam. Ja wiem, że wy widzicie krótszą wersję, no bo niestety trzeba troszeczkę powycinać i no. Jeżeli się podobało, możecie zostawić łapeczkę w górę. Napiszcie, czy chcielibyście maraton z błędów lub live'ika. A ja już się będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!